Słuchajcie, ja jestem Groszek. Ja jestem tutaj organizatorem. Walczymy o konopie, idziemy spokojnie. Ma się nic nie dziać, bo później kto, kto będzie miał przypał? Wszyscy, nie ja! Wszyscy!
Przypału nie ma.
Nie, ale nie ma przypału, nie ma przypału, idziemy spokojnie. Bez szaleństw. Mamy tutaj pana, który zaraz też będzie coś mówił i za niedługo o, on tu coś powie, drugi gość jeszcze coś powie i, i śmigamy, idziemy do rynku. No, i, i, i pamiętacie, że posiadanie marihuany w Polsce grozi, grozi, grozi do, do, dożywociem.
Chcemy pod komisariatem policji na ręce obecnych tam funkcjonariuszy państwa polskiego złożyć petycję dotyczącą, tutaj może ta osoba organizująca sprawę z petycją przedstawi.
Tutaj jest organizator pan Mateusz Dobrotkinowski.
Yy...
Słuchajcie, ustawmy się tutaj wokół samochodu. Prosimy wszystkich, którzy są jeszcze z tyłu, żeby tutaj sobie weszli wokoło. Jak się zgromadzimy... Nie opieramy się o radiowozy, ani nie opieramy się o tutaj e, konopny wóz. Prosimy, otoczcie nas naokoło. Poczekamy na was i zaraz będziemy nawijać dalej. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, szacunek dla policji, oni też palą marihuanę! A teraz prosimy z Januszem Palikotem, Kotą i resztą chłopaków z Wolnych Konopi złożyć petycję i zaraz do was wracamy. Wy posłuchajcie muzy, poskandujcie, sadzić, palić, zalegalizować i zaraz do was wracamy.
A my dla was załatwiamy legalne jointy w Krakowie.
Czego się chcemy pozbyć? Chcemy się pozbyć prohibicji, która rodzi mafię! Prohibicja!
Rodzi mafię! Prohibicja! Rodzi mafię! Prohibicja! Rodzi mafię!
Podstawą polityki i ludzi, którzy ustalają to prawo, jest to, aby bronili wolności osobistej każdego z nas, aby prawo nie naruszało naszego prawa do decydowania. Dlatego
Walczymy dalej, wygramy, wolność zwycięży!
Żadnych kolejnych zatrzymań, aby prawo w Polsce w końcu było normalne. Pamiętajcie przy wyborach, jak będziemy stawiali wszyscy ich, żebyśmy nie stawiali go przy tych, którzy prowadzą polską politykę od dawna, są przeciwni legalizacji naszej wolności osobistej. Doszło dzisiaj z nami na marsz dwóch Januszów, dwóch polityków. Janusz Korwin-Mikke i Janusz Palikot. Janusz Palikot i Janusz Korwin-Mikke.